Cześć Wam. Dzisiaj zrobię filmik o minusach w Holandii. Ostatnio było o plusach, dzisiaj będzie o minusach. Przygotowałem 10 podpunktów, które według mnie tutaj są dużymi minusami. Zaczynajmy. Pierwszy to przede wszystkim podatki. Jak wszędzie podatki są duże, ale tu w Holandii praktycznie jest od wszystkiego. Jest tragedia po prostu. Wszyscy mówią, że u nas jest tanie paliwo, tak, ale nikt nie patrzy na to, że paliwo jest tanie, ale do tego trzeba podatek płacić drogowy. W zależności od ciężaru samochodu, jak i od rodzaju paliwa. No to są różne kwoty. Na przykład w Polsce bardzo popularne diesle, na przykład Passat, tak, 1.9 TDI, na kwartał trzeba zapłacić około 400 euro dodatkowo podatku drogowego, co jest obowiązkowe dla wszystkich. Niektórzy Polacy jeżdżą na polskich blachach bez płacenia tego. No, udaje się, to udaje się. No, konsekwencje takie są, że później jak złapią ich, sprawdzają rejestratory, od kiedy auto jest tutaj w kraju, w Holandii i muszą wstecz zapłacić, wyrównać cały podatek, więc to nie ma co ryzykować. Dlatego głównie Holendrzy jeżdżą małymi autkami, albo jak mają dwa w domu, mają małe autko i duże. Takie Cinquecento, jak niektórzy mają, no to jest bardzo mały podatek. Tam jest około, nie wiem, 45-50 euro na kwartał. No, takimi autkami sobie dojeżdżają gdzieś tam niedaleko do pracy. No i przede wszystkim no wszystko, wszystko, wszystko opodatkowane. Domy. No co tu dodać, no w każdym kraju tak jest. To chciałem najbardziej powiedzieć o tym właśnie podatku drogowym tutaj. Następną rzeczą, którą uważam, że też jest tu dużym minusem, utrzymanie w ogóle auta. Już mówiłem o tym podatku drogowym, ale ogółem auto, prawda? Ubezpieczenie na miesiąc takie minimum to jest 30-40 euro, więc przeliczmy sobie w skali roku to jest około 500 euro, 2000 zł. I nawet ze zniżkami, no to niżej raczej się nie da, może 25 gdzieś by się tam znalazło, no ale tak mówię, orientacyjnie 30-40 euro w Polsce za 400-500 zł na rok można jeździć, jak ktoś ma full zniżki. No tutaj to już jest dużo więcej. No i plus przede wszystkim, co jest też ważne, strasznie drogie naprawy. Usługi przez mechaników są bardzo drogie.
Można to tak przeliczyć, jak w Polsce się płaci <laughs> 2000 zł, to tu zapłacisz 2000 euro. No i to takie życie jest. Więcej niby zarabia się, ale też więcej się wydaje i to wszystko jest sprowadzone w całej Europie, żeby każdemu zostało tyle samo. <laughs> Czyli mało. <laughs> No dobra, następnie lecimy znowu z autami też dalej, dalej, głównie, bo to tutaj najwięcej cisną, no to mandaty. Mandaty dzisiaj sobie przejrzałem, naprawdę są kolosalne. Przykładowo jazda z telefonem to już jest 240 euro. Brak pasów 140 euro. Przejazd na czerwonym świetle znowuż 240 euro. Co tu jest najgorsze? O, tutaj. Parkowanie dla inwalidów i to jest bardzo dobre, 380 euro. W Polsce też to powinni wprowadzić. Powinni ze 2000 dawać takim ludziom, co parkują na miejscach dla niepełnosprawnych i popieram to, powinni jeszcze to podnieść. 380 euro i tak zaboli, i tak. Ale mogli to by podnieść. No i taka sama cena jest za jeżdżenie z dziurawym tłumikiem czy zniszczonym, z autem, które dużo hałasu daje, też jest 380 euro, więc no pilnują się tutaj kierowcy, ale przede wszystkim prędkość. Akurat tutaj spisałem sobie akurat w terenie zabudowanym, bo poza zabudowanym jest troszeczkę mniej, tam parę euro mniej, ale zabudowany to jest najważniejsze. Za już 5 przekroczenie, bo tu jest tolerancja, nawet nie jest do 5 chyba do 4. Tak, jeszcze 4 ci tolerują, 3 albo 4 tolerują, a jak już powyżej, to już pierwsza kara jest 34 euro. I do tego 9 euro opłaty administracyjnej. To już za taki malutki, leciutko tylko mocniej naciśniesz i już jest ponad 40 euro do zapłaty. Przykładowo tu patrząc, nie będę tam wam wszystko tłumaczył, no ale 20 przekroczyć, tak? No jest ograniczenie do 40, jedziesz sobie 60, prawda? 191 plus 9, no to już masz 200 euro. Za przekroczenie 20 km na godzinę, no 200 euro, no to już jest sporo, prawda? Plus do tego cię złapią z telefonem, no i 500 nie twoje, tak? Więc tutaj raczej kierowcy jeżdżą przepisowo, nie świrują, prawda? No gdzie można, to można. Oczywiście w miastach jest wszędzie, wszędzie mnóstwo radarów. Tak, patrzę, to mi się wydaje, że nawet więcej niż w Polsce, ale nie będę się wypowiadał. W Polsce dawno nie jeździłem po tych wielkich miastach, tam w moich okolicach tam nie jest tak źle. W mieście chyba już nawet zlikwidowali jeden czy dwa były. Mniejsza z tym, tu no mówię, przede wszystkim trzeba się z tym pilnować. Następna rzecz, numer 4.
Płatne parkingi, to jest tragedia. W miastach jest tragedia, bo tak jak już mówiłem o plusach w Holandii, te drogi rowerowe, no i oni tutaj na tym bazują, zachęcają ludzi, żeby jeździli po tych miastach rowerami, żeby nie było tłoku, zanieczyszczenia i tego wszystkiego, więc specjalnie te koszta na parkingach są dużo, dużo większe. Powiem Wam, że znajomy jakiś czas temu był w Amsterdamie, no i tak z kolegami parę godzin chcieli pochodzić, no to tam chyba z 5 czy 6 godzin byli w mieście i no 50 euro zapłacili za parking, za sam parking, no to powiem Wam szczerze, to no sporo. To teraz na cały dzień wziąć, no to tam ze stówę chyba trzeba było, no to jest bardzo dużo. Ja sam tutaj jak jeżdżę u siebie, gdzieś tam do miasta potrzebuję wjechać na jakiś parking, no to tu jeszcze nie jest tak tragicznie, jakieś tam 3 euro chyba za godzinę. No to jeszcze nie jest tak źle. Ale w tych większych miastach już sporo trzeba zapłacić, przede wszystkim Rotterdam, Amsterdam, Haga, to tam w samych centrach no, dużo, dużo się płaci, prawda? No dobra, <clears throat> to był punkcik czwarty, przepraszam Was. Lecimy piąty punkcik. O, opieka zdrowotna. To też jest tutaj tragedia. W Polsce dostajesz umowę o pracę i nic cię nie interesuje. Twoje składki do ZUS-u na twoją opiekę zdrowotną, wszystko płaci pracodawca. Tutaj niestety musisz sam płacić. To jest koszt ponad 100 euro, więc 120, zależy jak co wybierze się, no 120 euro to jest taki pakiet. Tam jeszcze jest swoje ryzyko, trzeba swoje ryzyko to jest to, że do na przykład najniższa jest 385 euro i do tej kwoty płacisz za różne rzeczy w aptece, jakieś usługi, krew, mocz. Za to trzeba zapłacić do tej kwoty. Im wyższe ryzyko sobie dasz, na przykład maksymalnie chyba 800 euro, no to wtedy ci składka maleje, no ale wtedy do 800 euro wszystko musisz płacić, no to to jest też niepoważne. Wiadomo, szpitale nie, jak masz zabieg jakiś tego, no to to jest pokrywane z tego, ale rzeczy takie jak, no mówię, sprawdzenie krwi czy moczu, wtedy musisz to dodatkowo zapłacić. No i co jest najgorsze, to jest 100-120 euro, to jest podstawowy pakiet. Do tego trzeba sobie dokupić pakiety, jeżeli musisz wiedzieć, na przykład rehabilitację dodatkową, tak? Bo w pakiecie nie masz w ogóle rehabilitacji. Ani jednej. Dokupienie dodatkowej rehabilitacji, na przykład 24 zabiegi w ciągu roku, to kosztuje dodatkowe jakieś 40-50 euro. Dentysta dodatkowy, na przykład też wykupienie 40 euro, co daje ci do wykorzystania na rok, nie wiem, 300 euro. No, to jest tutaj no, ciężkie, no bo musisz sam się tym zająć, więc jak dostajesz wypłatę, już musisz liczyć, że stówka czy 150 odpada ci z wypłaty na samą opiekę zdrowotną, prawda?
No i musi się zdeklarować do końca roku każdego, czy w następnym roku potrzebujesz dodatkowy pakiet na dentystę, czy na rehabilitację, czy na coś innego jeszcze, bo nie można tego sobie wykupić w połowie roku, prawda? Więc musisz myśleć, czy może będę miał wypadek i będę potrzebował rehabilitacji, no to takie jest dziwne. A powiem Wam, że jeden zabieg rehabilitacji to jest koszt 30 chyba 5 czy 40 euro, więc no nie jest mało, nie jest mało. No to tutaj naprawdę jest no, ciężki orzech do zgryzienia, no ale wiem, że słyszałem, że w Stanach jest to samo, w niektórych krajach też, no w Polsce no to jest dobre, prawda, no ale coś za coś, no przez to, że się płaci tutaj samemu ubezpieczenie, ma się w szpitalu szybki zabieg, nie czeka się rok czy dwa na coś, na specjalistę tego. Praktycznie no maks miesiąc się czeka na termin jakiegoś zabiegu, prawda? Więc to też jest plus jakiś, ale też mówię, no minus, no trzeba co miesiąc płacić. Lecimy dalej. Szóstka macierzyńskie, krótkie bardzo macierzyńskie tutaj jest. W tamtym roku jeszcze było 12 miesięcy. W tym roku, przepraszam, jakie miesięcy? <laughs> 12 tygodni. A teraz jest 16 tygodni macierzyńskiego, więc kobiety w Polsce, cieszcie się, w Polsce jest 12 miesięcy macierzyńskiego, więc to jest naprawdę super. Tutaj 16 tygodni teraz. 5 tygodni kobieta dostaje przed porodem i 11 po porodzie, czyli po 3 miesiącach oni chcą, żeby kobieta do pracy wróciła. Tu troszeczkę chore jest kobieta, to trochę tutaj walczą, ale nic nie mogą zdziałać. To tutaj niestety w Holandii jest tak, ci co pracują, to mają dobrze, a jak już człowiek potrzebuje chorobowe czy co, no to jest pod górkę, prawda? No, a kobieta ma szybko wracać do pracy, no jak z takim dzieciaczkiem? To jest nienormalne, prawda? No ale tak tu jest. Lecimy dalej. Siódemka, rodzinne. To też tragedia jest tutaj, jak ludzie pracują. Oj, telefon mi poleciał. <laughs> Jak ludzie pracują, prawda? Proszę was, czekajcie momencik, bo znowu coś mi tu z kamerką. O. Jak ludzie pracują, obydwoje, to się nie należy żaden dodatek na dzieci, jedynie tak, jedyne to jest pewne, nieważne ile zarobisz, co 3 miesiące dostaje się taki dodatek na dziecko, prawda? Coś jak w Polsce 500 plus, ale tutaj no niestety nie ma tego. Jest około 200 euro na kwartał, czyli tam 200 z hakiem, czyli niecałe 900 zł wychodzi na kwartał na jedno dziecko malutkie, prawda? Takiego noworodka, przepraszam. Więc no to następna tragedia, prawda? No jedynie ci, co tutaj naprawdę zarabiają na jakieś najniższe tego, czy jedno pracuje, drugie nie pracuje, mają więcej dzieci, no to jakieś tam dodatki, no już takie większe dostają, ale to i tak nie są wielkie pieniądze, tam Nikt ci tutaj nie da nic za darmo, prawda? O wszystko trzeba walczyć. To jest kraj, w którym jak pracujesz, to żyjesz. Jak nie pracujesz, no to jest ciężko, prawda? Ale jak masz stały kontrakt i coś ci się stanie, no to wiadomo, będziesz miał cały czas płacone. Chodzi mi o rodzinne raczej takie rzeczy, że Holendrzy nie mają za dużo dzieci, nie mają dużych rodzin, no bo mała jest pomoc od państwa w tej kwestii, co ja widzę, prawda? Nie widzę, żeby tutaj były jakiś szał. Mieszkamy tutaj i no nie przelewa się, jeżeli chodzi o dodatki na naszego syna. Lecimy dalej, no to już będzie ósemka. A, lekarze, lekarze. Temat wielki w Holandii, lekarze. Paracetamol i do roboty, co nie? <laughs> No tak niestety jest. Tak niestety jest. Idziesz do lekarza, nic panu nie jest, wszystko jest ok. Weź pan paracetamol na ból głowy, na ból ręki, na zapalenie, na gardło, na wszystko paracetamol, prawda? Doprosić się antybiotyk. To jest tragedia, prawda? Tu musisz na czworaka prawie przyjść, chrlać i ciężko, żeby ci antybiotyk przepisali, prawda? I tak samo jak potrzebujesz do specjalisty pójść, prawda? Skierowanie do specjalisty nie, my najpierw ci zrobimy, lekarz rodzinny robi wszystkie badania i dopiero jak on wszystko zrobi, to dopiero tam za pół roku cię wyślę do specjalisty. No bo przecież nie będziemy zawracać dupy specjaliście, tak? Tak lekarz nam powiedział, prawda? Nie będziemy mu zawracać, my najpierw zrobimy wszystko, jak u nas jest wszystko ok i dalej będzie problem, to wtedy specjalista, prawda? No to troszeczkę przesada, no ale z drugiej strony no nie ma tych kolejek. U nas po prostu moment mówi, że chcesz do specjalisty i idą ludzie i czekają na tego specjalisty po pół roku, czy tam nawet kiedyś miałem no, za rok chyba wizytę jakiegoś specjalisty. No, sami wiecie, jak to jest w Polsce, prawda? Antybiotyki, no wiecie, no to antybiotyki też nie są dobre. Kaszniesz tego, już ci przepisują antybiotyk, to też niedobrze, odporność się zmniejsza i później nic nie pomaga. No dobra, ale troszeczkę, no to troszeczkę przeginają, prawda? Mogliby wcześniej to dać. No to na następny taki feler tutaj. No. W Anglii czy w Irlandii, jak byłem, było tak samo, prawda? Paracetamol, cudowny lek na wszystko, prawda? Kto wie, kto był, to no, wiecie, o co chodzi, prawda? No, lecimy dalej, prawda? No dziewiątka, no daleko od rodziny i przyjaciół, no to też przede wszystkim, to w każdym kraju jest, to nie tylko w Holandii, ale w każdym kraju tak jest. Bliskich zostawiamy, no czasami gdzieś rodzina jakaś przyjedzie, brat gdzieś mieszka niedaleko, czy kuzyn, czy ktoś tam, spoko, ale ogółem wszyscy są zostawieni tam w Polsce, prawda? Gdzie często człowiek tęskni za nimi.
Dobrze, że teraz mamy internet, a nie jak 20 czy 30 lat temu ludzie na budkach gdzieś tam przez kartę dzwonili raz w miesiącu, bo drogo wszystko było. Teraz jest internet, jest Messenger, Viber, WhatsApp, przeróżne komunikatory, dzięki czemu możesz na wideo rozmowę prowadzić. Jest super, to jest lepsze. No ale i tak tęsknota to tęsknota. No dobra, no dobra. I ostatni punkcik, dziesiątka. Życie na kredytach. I to też tutaj nie cierpię tego w tym kraju, prawda? Tu to po prostu masz dom, płacisz kredyt tam całe życie, tak? I przychodzi starość i masz spłacony kredyt. To zamiast się cieszyć, w Polsce to się człowiek cieszy, masz spłacony kredyt, zostaje ci tylko rocznie mały podatek zapłacić i sobie żyjesz, tak? A tutaj Holendrzy biorą następny kredyt na furę, na coś innego, bo jeżeli nie ma żadnych kredytów, to ci dowalają po prostu podatek za dom, co nie? Rozumiecie? Wszędzie, które musisz płacić więcej, no bo to teraz już nie masz kredytów, no to już masz więcej pieniędzy, no to teraz musisz więcej płacić, co nie? Co to za myślenie? Ale rząd to wie, co robi, prawda? No bo to napędza gospodarkę, prawda? Będziemy tak robić, to ludzie będą brali kredyty, a jak będą brali kredyty, to banki się będą rozwijać, a później będą inwestować. A i to wiecie, to wszystko w kółko, w kółko się wszystko ładnie zazębia. Ale ja tego nie pochwalam, nienawidzę takich rzeczy. Życie na kredyt to jest masakra, co nie? Wiadomo, jakieś tam, no dobra, tak jak powiedziałem, dom okej. Nie stać cię góry wyłożyć 200-300 tysięcy euro, prawda, żeby dom kupić, tak? Ale takie inne rzeczy, no nie trzeba, co nie? Ale tu tak zachęcają, zachęcają i ludzie no, biorą te kredyty, żeby sobie polepszyć, żeby nie musieć oddawać im, to będą dawać do banku, prawda? No i takie i tak błędne koło się robi, bo i tak tych pieniędzy nie masz i tak, no ale coś z tego mają, czyli na przykład superfurę, no to też jest spoko, co nie? No. Myślę, że to na razie będzie wszystko, co wymyśliłem, moje 10 punktów, 10 minusów w Holandii. Jeżeli coś mi się przypomni, może zrobię jakiś jeszcze kolejny odcinek w tym temacie. Piszcie jakieś komentarze, może coś przeoczyłem, może nie. Może dla Was coś innego tutaj jest ciężkiego. Zobaczymy, zobaczymy. To na dzisiaj będzie wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia.